Cześć, witam Was nrgeek. Mam dzisiaj dla Was kolejny unboxing i oczywiście test oraz omówienie. Tym razem jest to kolejna nagrywarka gameplayów. Tym razem jest to niemieckiej firmy Hauppauge. Jest to HD PVR Rocket. Przenośne urządzenie do nagrywania gameplayów. Firma Hauppauge może nie jest jakoś specjalnie znana w Polsce. Faktycznie przegrywa ona z Avermedią. Jednak trzeba przyznać, że ichnie produkty są naprawdę wysokiej jakości. Jest to niemiecka firma i w wielu rankingach, w wielu testach ichnie nagrywarki są na pierwszym albo w jednym z pierwszych miejsc. Akurat Rocket jest nowym urządzeniem aktualnie na rynku, także miałem możliwość zapoznania się z nim i oferuje ono naprawdę wiele bardzo fajnych feature'ów, ale o tym za chwilę. W pudełku dostajemy, pudełko oczywiście jak widzicie tak wygląda, z tyłu mamy omówienie wszystkich ważniejszych funkcji, tu mamy specyfikację techniczną, no i oczywiście wygląd naszego urządzenia. W środku muszę przyznać, że byłem zaskoczony, bo dostajemy naprawdę dużo kabli do tejże nagrywarki. Tu mamy urządzenie, ale o tym za chwilę. Dostajemy kabel, to jest bardzo ważne, kabel do podłączenia do USB, ponieważ nagrywarka pobiera prąd z USB. Jest to kabel tak zwany Y-cable, czyli z jednej strony mamy podłączenie do naszego Rocketa, z drugiej mamy na dwa złącza USB. W tym wypadku, jeżeli wasze łącze, na przykład jedno USB 2.0 nie posiada wystarczającej mocy, podłączamy dwoma wtyczkami i wtedy mamy pewność, że moc do uruchomienia urządzenia jest wystarczająca. Instrukcję, skróconą instrukcję, jak to wszystko podpiąć. Jeden kabel HDMI o długości 1 metra. Przyda się. Przełączka na kabel komponent z wyjściem audio-wideo. Dalej dostajemy zestaw kabli do podłączenia do PlayStation 3. Jest to oczywiście kabel komponent, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, już wielokrotnie, PlayStation 3 ma zabezpieczenie HDCP, które uniemożliwia nam normalne zgrywanie poprzez HDMI, ale oczywiście możemy zrobić to przez splitter. Kto jest zainteresowany, odsyłam do mojej wcześniejszej recenzji oraz taki mały przenośny, podpinany pod mikrofon, podpinany do koszuli i on jest też, ma swoją funkcję, zaraz zresztą dowiecie się jaką. No oczywiście funkcję mikrofonu, ale jak to się ma oczywiście do samej nagrywarki. Oprócz tego Dostajemy oczywiście samo urządzonko. Jest ono naprawdę fajnie wykonane, nic tu nie trzeszczy, to wszystko jest, powiem Wam, niemiecka precyzja. Jest ono bardzo małe, przenośne. Z tyłu mamy jedno wyjście i dwa wejścia, czyli mamy HDMI wyjście i HDMI wejście, złącze audio-wideo, no i oczywiście podłączenie do prądu, równocześnie podłączenie do prądu, bądź w tym wypadku, jeżeli podłączymy do konsoli, będziemy czerpać tylko energię. Jeżeli podłączymy USB do komputera, będziemy mieli możliwość zgrywania gameplayów na komputer, ale o tym za chwilę. Z przodu mamy mikrofon, podłączenie mikrofonu i to jest fajne, ponieważ samo urządzenie działa w dwóch trybach. Standalone, czyli w ogóle bez użycia PC-ta, czyli podłączamy tylko do konsoli, lub PC Connected, w tym wypadku podłączamy do komputera. W sytuacji, kiedy podłączymy sobie i do komputera, i standalone, możemy podpiąć sobie mikrofon i nagrywać gameplay na przykład z konsoli PlayStation 4 i automatycznie zgrywać swój wokal czy też komentarz. Tu mamy wejście USB i to jest bardzo ważne, ponieważ nagrywarka nagrywa na pendrive'ach. Próbowałem podłączyć parę dysków zewnętrznych, niestety żaden z dysków nie udało mi się uruchomić i faktycznie sama firma mówi, że urządzenie nadaje się do podpięcia do pendrive'a. Polecam pendrive'y jakieś szybsze, wiadomo, jakieś lepszej firmy, jakieś no-name'y to może średnio działać. Natomiast ja teraz testowałem chyba na 4 pendrive'ach, które posiadam w domu i każdy nagrywał bez problemu. Tutaj mamy panel dotykowy. W momencie, kiedy podłączę to do prądu, to się podświetla, czyli możemy podgłośnić mikrofon, wyłączyć mikrofon, dodać boost mikrofonu plus 20 dB i zablokować urządzenie. Czerwony przycisk włącza i wyłącza urządzenie, czyli jeżeli kliknę raz, gameplay zaczyna się nagrywać, jeżeli kliknę drugi raz, gameplay zostaje zatrzymany. Dodatkowo tutaj wokół mamy taką listwę świecącą, ona świeci w różnych kolorach, czerwony, zielony, niebieski, w zależności od tego, jaki mamy akurat problem, czyli czy na przykład nie jest podłączone USB do nagrywania, czy nie ma sygnału HDMI. To listwa mówi nam o tym, która aktualnie jest, co aktualnie w naszym urządzonku nie działa. Urządzenie jest bardzo fajne, bo jest przede wszystkim bardzo małe. No i teraz na koniec ciekawa specyfikacja techniczna, ponieważ pozwólcie, że posłużę się tutaj pudełkiem. Urządzenie umożliwia nam oczywiście nagrywanie z konsol PlayStation 4 i Xbox One, Xbox 360, ponieważ nie posiada on zabezpieczeń HDMI, I z PlayStation 3 producent podaje, że przez użycie kabla komponent, jednakże jeżeli użyjemy splittera, mamy możliwość także zgrywania przez kabel HDMI. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że nagrywarka nagrywa maksymalnie w 30 klatkach 1080p. Nie ma możliwości nagrywania w 60 ramkach w 1080p, jednakże w rozdzielczości 720p, czyli większość gier, które działają na PlayStation 3, materiał będzie nagrywany w 60 ramkach. Dalej, gdzie tu mamy tą specyfikację techniczną? To jest dosyć ważne. Oczywiście urządzenie działa w trybie pass-through. W momencie, kiedy podłączymy do konsoli, możemy spokojnie grać. Materiał jest nagrywany, nie ma żadnego laga. Inaczej wygląda sytuacja, jeżeli podłączymy do peceta, wtedy na konsoli możemy grać, ale na pececie niestety ten lag jest spowodowany poprzez wysyłanie oczywiście sygnału z urządzenia kablem USB. Także lag występuje na pececie. To nie jest tak, że możecie sobie grać na pececie z konsoli. Faktycznie ten lag jest tutaj około 3-4 sekund. Dalej, materiał jest nagrywany maksymalnie do 15 megabitów na sekundę. Oczywiście jest to o tyle ważne, ta wartość jest tak wyważona, żeby no, powiedzmy średniej jakości pendrive mógł sobie z tym oczywiście poradzić. W zestawie dostajemy oczywiście software, który musimy pobrać sobie z internetu. Software jest całkiem przyjazny, nie jest on może tak rozbudowany jak Elgato, ale myślę, że w większości wypadków dla nawet profesjonalnych zagrajmerów powinno to oczywiście starczyć. No i oczywiście dostajemy możliwość uploadowania od razu naszych materiałów na YouTube'a i pokrewne kanały. Dodatkowo, czy pendrive to zapewni nam wystarczającą ilość miejsca? Powiem tak, na pendrive 16 GB w maksymalnej jakości chyba tam pozwala nagrać 6 albo 8 godzin, także dosyć, dosyć dużo i można spokojnie, śmiało sobie nagrywać bardzo długie gameplaye. Podoba mi się to oczywiście, że jest podłączenie do mikrofonu. Większość urządzeń standalone, na przykład recenzowane przeze mnie AverMedia Easy Capture nie umożliwiał podłączenia mikrofonu i nie było możliwości zgrania gameplayu. Tutaj oczywiście autorzy pomyśleli o tym. Dodatkowo dostajemy oczywiście mikrofon, który możemy podpiąć i już zgrywać nasz gameplay. Cieszy też to, że mamy oczywiście, jeżeli działamy w trybie standalone, możliwość tutaj ustawiania głośności naszego urządzenia. Nie musimy podpinać go w ogóle do peceta. Dodatkowo cieszy też kabel audio-wideo, czyli wyjście audio-wideo, wejście audio-wideo, które umożliwi nam podpięcie oczywiście konsol starszej generacji i mam tu na myśli PlayStation 2, GameCube'a, Dreamcasta oraz pokrewnych. Ja muszę przyznać, że nie muszę kupić jeszcze taką przełączkę, ponieważ tu jest z audio-wideo na komponent, a potrzebuję jeszcze z audio-wideo na kompozyt, żeby to razem działało na przykład z GameCube'em. Także muszę przyznać, że jak na tak niewielkie urządzonko możliwości naprawdę są spore. Tak jak mówiłem, i możemy podłączyć do peceta, i możemy nagrywać oczywiście bezpośrednio na konsoli, nie przejmując się oczywiście, czy PC jest podpięty, czy też nie. W zestawie jest właściwie wszystko, co jest potrzebne do nagrywania, poza oczywiście pendrive'em. No, zakładam, że większość z Was w domu pendrive'a posiada, także nie będzie problemu chyba, żeby nagrać to na jakimś urządzeniu, które posiadacie. Jeżeli zamierzacie kupić, polecam jeszcze dodatkowo, jeżeli kupiliście to urządzenie, sprawdzić, czy faktycznie dyski nie działają. Może ja miałem po prostu dyski, które akurat nie chciały współpracować, ale może Wam zdarzy się, że Wasz dysk będzie chciał z urządzeniem współpracować. Ja jeszcze na jeden dysk czekam, także jeszcze jeden dysk będę mógł sprawdzić. Jeżeli to się zmieni, to w części, gdy omawiam software, dam znać, czy to faktycznie zadziałało, czy nie. Oczywiście ponownie zapraszam teraz na część software'ową, gdzie omówię, jak wygląda software. Samo podłączenie jest banalnie proste, także nie będę go omawiał. Jeden kabel idzie do konsoli, drugi kabel idzie do telewizora i ewentualnie, jeżeli chcemy, USB idzie do komputera i już jesteśmy gotowi do nagrywania naszych gameplayów. Tradycyjnie w opisie macie link. Jest tam link do Google Drive, gdzie można pobrać nieskompresowane materiały, czyli takie materiały, jakie są wyrzucane z urządzenia. Każdy materiał trwa około minuty. Zalecam je pobrać, nie odtwarzać je bezpośrednio przez Google Drive, ponieważ tam wchodzi dodatkowa kompresja, natomiast pobrać je do siebie na komputer i oczywiście na komputerze odpalić. Jeżeli jesteście zainteresowani, tutaj tak mam takie pytanie do Was, czy chcielibyście obejrzeć porównanie nagrywarek, które aktualnie posiadam, opowiedzieć o ich wadach i zaletach, wydać werdykt, która według mnie jest najlepsza, która jest najgorsza, dajcie znać. Mam tych nagrywarek sporo, mam nadzieję, że jeszcze jakieś dojdą, także będę mógł zrobić takie spore porównanie i mocno takie subiektywnie wybrać, która nagrywarka w mojej opinii jest najlepsza. Niemniej, urządzenie Hauppauge HD PVR Rocket jest fajnym rozwiązaniem dla osób, które cenią sobie mobilność urządzenia. Dodatkowo podpinany pendrive też jest niczego sobie. Oczywiście wszystko możemy zmieścić w kieszeni, zabrać na przykład do kolegi, zgrać gameplay na pendrive'a, przynieść do domu, nie ma problemu. Także mobilność tego urządzenia jest bardzo, bardzo duża. Cieszy <clears throat> wejście audio-wideo, dzięki temu można grać na starych konsolach. No i oczywiście podwójne rozwiązanie, czyli i PC Connected, tryb PC Connected i tryb Standalone. Oczywiście dla każdego coś miłego, co kto woli, można sobie oczywiście wybrać. Ja teraz zapraszam Was do części software'owej, gdzie omówimy sobie oprogramowanie dołączane do HD PVR Rocket oraz pokażę Wam, jak wyglądają gameplaye nagrane przez to urządzonko.
I zajmiemy się teraz częścią software'ową. Aktualnie do urządzenia mam podpięte PlayStation 4 przez kabel HDMI. Na początek zobaczmy, jakie jest opóźnienie względem obrazu z telewizora względem obrazu z komputera. Ponownie jak poprzednio powiem klik i w tym momencie kliknę strzałkę w prawo. Zobaczymy, ile to opóźnienie wynosi. Uwaga, klik. No jest ono tutaj dosyć spore. Niestety, podobnie jak w większości nagrywarek podpinanych pod USB do komputera, nie pogramy sobie na komputerze. Oczywiście na telewizorze działa to absolutnie bezlagowo. Oczywiście w momencie, kiedy chcemy pograć sobie na komputerze, no to niestety się nie uda. Tutaj wynika to z tego, że sygnał jest przesyłany przez kabel USB, no i też oczywiście to musi potrwać. Sama aplikacja Hauppauge Capture dzieli się na 5 różnych tutaj zakładek. Zacznijmy od pierwszej, czyli Capture, czyli ta najważniejsza, która umożliwia nam zgrywanie naszego materiału. Wybieramy sobie oczywiście urządzenie, no w tym wypadku mam tylko jedno HD PVR Rocket. Wielki przycisk Record oczywiście zaczyna nam nagrywać. No i tutaj mamy możliwość wybrania, do jakiego pliku wynikowego chcemy zapisać nasz obraz. Może to być MP4, może to być TS, M2TS. Oczywiście w większości wypadków Wy wybierzecie MP4, jednakże TS i M2TS docenią głównie osoby, które zajmują się motion designem, w tym wypadku na przykład ja. I te pliki są w mojej opinii bardziej przyjazne dla profesjonalnych programów do montowania niż plik MP4. Oczywiście możemy ustalić długość nagrywanego naszego materiału. No i poniżej mamy video input i audio input, czyli z jakiego kabla aktualnie idzie sygnał. W tym wypadku jest to HDMI, ale jeżeli podepniemy na przykład PlayStation 2, możemy użyć komponent, bądź jeżeli nie macie splittera, to też wtedy musimy wybrać komponent dla PlayStation 3. No i oczywiście ustawienia mikrofonu, czyli możemy ustawić najpierw, skąd ma być nagrywany dźwięk z mikrofonu, następnie czy w dźwięk, o, niestety kliknąłem i muszą się zaktualizować wszystkie dane. Możemy ustawić, czy dźwięk z gry jak ma być głośny, jak ma być głośny nasz komentarz, no i poniżej jakość naszego wideo. W tym wypadku mamy maksymalnie 18 megabitów na sekundę i możemy wybrać, czy chcemy mieć stałe 18 megabitów, czy zmienne. W zakładce Advanced mamy parę fajnych rzeczy. Przede wszystkim Video Scaler możemy uruchomić. Jeżeli mamy na przykład obraz 1080p, możemy tą rozdzielczość zmniejszyć, na przykład żeby było nagrywane do 720p i zmniejszyć ilość klatek na sekundę, na przykład do 25, jeżeli jest na przykład w 30. Nie musimy tego używać, ale oczywiście jeżeli mamy taką potrzebę, możemy użyć właśnie tego videoscalera, to działa w czasie rzeczywistym, bardzo fajna rzecz.
Tutaj ustawienia ekranu, czyli jasność, kontrast, nasycenie obrazu, nie trzeba tutaj tego tłumaczyć. Audio encoder umożliwia nam ustawienie bitrate'u naszego audio. Mic Audio Boost umożliwia nam podbicie o 20 dB, o ile dobrze pamiętam, naszego komentarza audio. No i na dole funkcja, która nam umożliwi zapisanie dźwięku z gry i dźwięku z mikrofonu, w tym wypadku z samego mikrofonu, na osobną ścieżkę dźwiękową, dzięki czemu będziemy mieli łatwiej podczas montowania, gdy chcemy podgłośnić któryś z albo grę, albo oczywiście mikrofon. Audio decoder to oczywiście z jakich dekoderów aktualnie korzysta. Tutaj ja mam ustawiony Hauppauge, na AAC decoder mam ustawiony ArcSoft, także tutaj to nic ciekawego pod tym kątem tutaj nie znajdziecie. Firmware, czyli oczywiście aktualny firmware, którego używam. W moim wypadku jest to najnowszy 3537. HDCP Management. Szczerze mówiąc, nie wiem, po co dodano tutaj tą funkcję, ale w momencie, kiedy uruchomimy HDCP, w momencie, kiedy nasza konsola obsługuje HDCP, na przykład PlayStation 3, nie będziemy mogli zgrywać obrazu. Obraz co prawda się wyświetli, ale nie będzie mógł być nagrywany poprzez ten program. Jest to oczywiście zabezpieczenie przed zgrywaniem naszego obrazu z konsoli. Ostatnia funkcja webcam, czyli możliwość uruchomienia kamerki internetowej, która będzie nagrywana na naszym materiale. Możemy sobie tutaj wybrać, jakiego chcemy enkodera użyć, czy ma być to przez procesor, czy hardware encoding przez Intel bądź Nvidia. Ja mam kartę Nvidia, także mam możliwość do wyboru oczywiście tutaj Nvidia. To by było wszystko w zakładce Capture. Na dole mamy jeszcze możliwość zrobienia zdjęcia, czyli taki snapshot i oczywiście głośność naszego materiału. W zakładce Edit mamy możliwość bardzo prostej edycji naszych nagranych materiałów i mam na myśli tutaj naprawdę bardzo, bardzo prostej edycji, typu obciąć coś, podzielić, także raczej z tego nigdy nie będę korzystał. Gotowy materiał możemy wysłać sobie do oczywiście pliku MP4. YouTube to też aplikacja, właściwie zakładka, która umożliwia nam zgrywany nasz materiał, który żeśmy zgrali z naszego programu, automatycznie wysłać na YouTube. Też muszę przyznać, że funkcja mało interesująca i raczej mało przydatna. Większość i tak wysyła bezpośrednio przez stronę internetową, no ale jeżeli ktoś chce, to może tutaj tego użyć. Streamis służy nam oczywiście do streamowania naszych materiałów. Ustawiamy, z którego chcemy korzystać urządzenia, czy ma być iść obraz i dźwięk przez HDMI. Ustawiamy oczywiście głośność mikrofonu oraz gry. Ustawiamy jakość naszego streamu, w tym wypadku na przykład ja mam ustawione 2 megabity, bo jest to optymalna opcja dla moich streamów. Możemy ustawić autoscaling, czyli automatycznie, gdy bitrate będzie za wysoki, czy będzie stream nasz będzie się przycinał, automatycznie zostanie zmniejszona ta wartość na przykład do 1 megabita. No i oczywiście możliwość wybrania, gdzie chcemy streamować. Mamy do wyboru Twitch, Ustream i oczywiście YouTube. Ponownie brakuje Hitbox.tv, z którego ja korzystam. No ale jeżeli ktoś używa na przykład Twitcha, no to nie będzie odczuwał tego braku. No i oczywiście możemy się zalogować na swój kanał i tutaj wybrać lokację, czyli z którego serwera, z na przykład Twitcha chcemy korzystać. No i ostatnia zakładka to oczywiście zakładka Settings. Tutaj mamy możliwość ustawienia, gdzie chcemy nagrywać nasz materiał, czyli w moim wypadku w który folder, gdzie chcemy nagrywać snapshoty, czyli te screeny, które zostaną złapane. No i video decoding, czyli jak będzie dekodowany obraz tutaj na podglądzie. I możemy użyć full video, iframe, czyli co któraś klatka, albo w ogóle wtedy będzie zablokowany podgląd na naszym oknie. No i jeżeli mamy możliwość, możemy użyć akceleracji sprzętowej przy decodingu naszego wideo. No i poniżej mamy webcam settings, czyli ustawienia naszej kamerki, czyli czy ma być 16:9 czy 4:3, gdzie chcemy ustawić tą kamerkę. No i to wszystko w sumie tutaj z tych wszystkich funkcji, które mamy dostępne w naszym programie, który dociągamy sobie ze strony Hauppauge. No i teraz zajmijmy się podglądem naszych nagranych gameplay. I zobaczmy teraz, jak wyglądają gameplaye nagrane przez HD PVR Rocket firmy Hauppauge. Zacznijmy od konsoli PlayStation 2. Ja będę ściszał dźwięk, żeby nam się nie nagrał, ponieważ urządzenie umożliwia nam podłączenie urządzenia konsoli przez złącze komponent, więc możemy sobie zgrać chociażby ze starych konsol. W moim wypadku jest to na przykład PlayStation 2 i gra, jaką wybrałem, to Red Dead Redemption. Zaraz pokażę właściwości pliku. No tutaj nie jest nagrywany przez HDMI, także też nie oczekujmy jakichś szaleństw w kwestii obrazu. Natomiast właściwości pliku możemy zobaczyć 720 na 576, 50 klatek na sekundę. Nagrywa bezpośrednio z konsoli PlayStation 2. Dlaczego nie 60? Dlatego, że wybrałem wersję palowską w momencie, kiedy wybierałem typ gry. Gdybym wybrał NTSC, mógłbym nagrać w 60 ramkach. Ok. Kolejnym gameplayem będzie chyba Wiedźmin. Od razu sobie ściszę. Wiedźmin Dziki Gon.
Nie kliknąłem jeszcze właściwości. Zobaczmy właściwości pliku. Godzina 20 nagrywane, 9 giga 300 Full HD, 30 ramek na sekundę. Przypominam, że urządzenie nagrywa 30 ramek Full HD, a w HD, czyli 720p, nagrywa 60 ramek. Chcę tutaj znaleźć jakiś fragment, jak biegnę na przykład albo walczę właśnie na terenie otwartym, żebyśmy mogli zatrzymać sobie, zobaczyć, jak wygląda obraz, abyście mogli zobaczyć, czy tego typu obraz Was interesuje. Ja ogólnie widzę, że to jest sporo detali, szczególnie widać to na trawie, gdzie widać poszczególne źdźbła. Także tutaj zostawiam to Wam, żebyście sami zdecydowali, czy ta jakość, która jest w Wieśku, czy też w innych tych grach jest dla Was wystarczająca. Ok, zobaczmy dalej. Kolejny gameplay. To już mamy nagrane 720p i wtedy wskakuje nam 60 ramek. Jest to Castlevania Lords of Shadows z PlayStation 3. Tutaj chciałbym zauważyć, że PlayStation 3 była podpięta do urządzenia kablem HDMI poprzez splitter, który zdejmował zabezpieczenie HDCP. W przeciwnym wypadku, jeżeli nie posiadacie splittera, jesteście zmuszeni podłączyć konsolę PlayStation 3 przez kabel komponent. Jeżeli jednak macie splitter, można podłączyć przez HDMI. No i wtedy oczywiście mamy ładniejszy, bardziej ostry obraz. Tak wyglądała Castlevania. Kolejną grą ponownie w Full HD. Ja od razu sobie ściszę. Full HD jest to Metro Last Light na PlayStation 4. Tak wygląda wersja na PlayStation 4. Też można sobie tu zatrzymać. Można sobie zatrzymać. No wy nie możecie, ja wam mogę zatrzymać, żebyście zobaczyli, jak wygląda jakość, czy was to interesuje, czy nie. Tego typu jakość nagrana przez PVR Rocket. O, tutaj akurat wybrałem moment, w którym zginąłem, także nie chcę go pokazywać. <laughs> Ok, tak wygląda ponownie gra z PlayStation 4. Kolejną grą jest kolejna gra z PlayStation 3, 720p i 60 ramek na sekundę i tutaj wybrałem Siren Blood Curse, dosyć niespotykana gra. Tutaj niestety gameplay może być bardzo ciemny, ponieważ ogólnie gra jest bardzo ciemna i może nie być za dużo widać. Niemniej jednak trzeba przyznać, że też prezentuje się całkiem nieźle. Te wszystkie tutaj duszki to jest oczywiście wina gry, a nie urządzenia. W momencie, kiedy możemy zobaczyć podgląd mieć na tych Shibido, czy tam jak oni się tam nazywają, to wtedy taki jest, duszki się pojawiają. Tak wygląda Siren. Tutaj akurat ciemny obraz, nie za wiele widać. Kolejna gra, tym razem z Xbox 360 podpiętego kablem HDMI Full HD, 30 ramek na sekundę i to jest Forza Horizon Od razu ściszę. Nie wiem, dlaczego Best Player od razu nie zapamiętuje ustawień. Forza Horizon, czyli wyścigi dosyć szybkie, dynamiczne. Też można zobaczyć, czy wszystko w momencie, kiedy zatrzymam, zrobię stop klatkę, możemy zobaczyć, jak wygląda jakość obrazu, szczególnie w momentach, które mijamy szybko, czyli tutaj, gdzie mamy, co prawda tu jest motion blur, to tego za bardzo nie widać, no ale też jakość obrazu jest w miarę ok. I ostatnim gameplayem jest Halo 4. Od razu zobaczmy, jakie są ustawienia pliku. Full HD, 30 ramek na sekundę. Ponownie od razu ściszę oczywiście. Też całkiem nieźle się prezentuje. No i to oczywiście tutaj nagrywane tylko w 30 ramkach, jeżeli jest Full HD. Słuchajcie, no tak wyglądają gameplaye. Oczywiście po minucie każdego z tych gameplayów możecie pobrać sobie z Google Drive'a, aby zobaczyć, czy to jest jakaś jakość, która Was interesuje. Urządzenie ma pewne wady, no nie da się ukryć. Przede wszystkim przydałby się wyższy bitrate, przynajmniej dwukrotnie, żeby chociaż to 35 było megabitów na sekundę. Też możliwość podłączenia dysku zewnętrznego. W moim wypadku nie udało mi się żadnego dysku zewnętrznego podłączyć, ale działało na wszystkich, słuchajcie, pendrive'ach, które posiadałem. No i co jeszcze? Co jeszcze? Nie ma też złącza kompozyt w zestawie, co też w mojej opinii jest wadą, ponieważ na przykład konsolę GameCube mam tylko możliwość podłączenia kablem kompozyt i muszę kupić taką przełączkę dodatkowo S-Video kompozyt, żeby móc podłączyć GameCube'a w tym wypadku. No niemniej jednak urządzenie jest przenośne, na pewno bardzo mobilne, takie niewielkie, można schować do kieszeni. Fajnie, że nagrywa na pendrive'a. Od razu można, nie wiem, nagrać u kogoś, przynieść do domu. Ogólnie urządzenie jest w porządku, muszę przyznać. Brakuje pewnych funkcji. Niemniej jednak myślę, że to jest kwestia niektórych rozwiązań, które pojawią się po prostu w nowej wersji software'u. Też pragnę tutaj zauważyć, że nie udało mi się skonfigurować programu OBS, aby współpracował z Hauppauge PVR Rocket, ale to też może być kwestia odpowiednich oczywiście sterowników. Tak wygląda recenzja, test, abyście mogli sobie na żywo zobaczyć, jak działa PVR Rocket. Oczywiście, czy kupić, czy nie kupić, zostawiam całkowicie Wam. Możecie porównać sobie z innymi moimi recenzjami innych sprzętów i zadecydować. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.